Siemanko moi widzowie, super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Właśnie jestem po treningu klaty. Tak jak było zaplanowane, yy, podnosiłem sto pięć kilogramów na serię. Zrobiłem sześć serii po trzy powtórzenia. No i wleciały te dipy. Yy, zrobiłem dwie seryjki dipów. No i tak jak widzicie, zapomniałem o tym, że Jarecki pisał mi, żebym wężej łapał, że go to koli w oczy. Ja o tym zapomniałem. Ale na, ostat-, <clears throat> na ostatnią serię sobie przypomniałem i na wąsko też pojechałem. E, ostatnia seryjka dziesięć powtórzeń. E, krążki były nałożone piątka i dwójpółka. Następny trening to będzie piątka, dwójpółka i jeden dwadzieścia pięć kilograma. Także cały czas wszystko zgodnie z planem. Dzisiaj to jakaś masakra w głowie. W ogóle zero energii na treningu, ale swoje było zrobione. Nara, trzymajcie się, miłego.